Gronie nauczycielskim zaszły drobne zmiany. Usiądźcie to
Właśnie demokracja, żeby każdy
przyrody.
Doktor Sztyc.
Nie no, to niemożliwe.
Co?
To piękna Krynica, moja ulica.
Doktor Dundersztyc jest u nas na okresie próbnym.
Właśnie sąd go wyznaczył. To taki okres próbny prac społecznych zamiast więzienia, no i oto jestem gotów na
Moje buty, zabrałem kurwie Adidas. Tyle jej kurwa razy mówiłem, daj mi mój rozmiar. Kurwa dała za mały.
Właśnie. Zwyczajnej nauki. Nie ma w niej nic złego. O, powykreślałem nawet słowo zło ze wszystkich swoich podręczników, no i to będzie łatwizna. Cześć, Sładzinka!
Ty kurwa.
Dziękuję, panie dyrektorze, poradzę sobie.
Tylko
A nie, idź pan w chuj.
mnie nie umknie nic.
Mnie też jest bardzo miło. Poznaliśmy się dawno temu, ale kiedy indziej o tym opowiem. Jestem doktor Dundersztyc. Zaraz tu zapiszę. O.
Tato, chodź tu.
I tak dalej.
Tato, co ty tutaj robisz?
Tu robić? Idzie straż miejska.
A tu chłop stoi i ja mówię: chłopie.
Ty tatą? Jestem Johnny.
Rzuciła się.
Panie dyrektorze, znów się pan zasępił.
A teraz jeszcze nam starym dziadom kazują chłodniki łatkidować zamiast oni mają tu robić. Idzie straż miejska. Mandat! Mandat!
Mata pierdolona?
To nie mnie.
Może czas zapomnieć o urazie.
To klocki tworzące życie. Geny
Wrócić. Dzwonimy do kurwy, która ma męża.
Ej.
Ci to kurwa.
Właściwie to już się stało.
Z Piotrem i Piotr, żeby lizał wora od tyłu jak ruchacz.
Ty kurwa. CIA.
Ci to kurwa przeszkadza, gówniarzu. Wypierdalaj stąd.
Spierdalaj.
Powiedziałem spierdalaj.
Jego babę.